We wtorek 11 stycznia odbyła się inauguracja projektu Mazowieckie Centra Talentu i Kariery w Zespole Szkół nr 5 imienia Unii Europejskiej w Ostrołęce. Głównym celem projektu jest wyrównanie szans edukacyjnych dzieci i młodzieży w województwie mazowieckim poprzez podniesienie efektywności kształcenia uczniów ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi.
W naszej szkole jako jednej z 7 placówek będzie realizowana za wybitnych uczniów z rejonu działania 4 powiatów możliwość rozwijania swojego talentu i kształtowania swojej dalszej kariery. Szkoła jako szkoła udostępnia obiekt do tych zajęć. No, w nich będą brały nie tylko młodzież z zespołu szkół, ale myślę, że zarówno dla mieszkańców Ostrołęki, jak i dla mieszkańców powiatu wyszkowskiego, makowskiego, przasnyskiego i ostrołęckiego jest to kierowane, więc na pewno młodzież z tych powiatów będzie tu trafiała do tego centrum. Jaki jest cel? No, rozwój tych najzdolniejszych w różnych kierunkach. No, tu cały nacisk tego projektu jest połączony na kształcenie informatyczne, matematyczne, chemiczno-fizyczne. Dlatego w dniu dzisiejszym także oddaliśmy po remoncie do użytku nową, starą pracownię fizyczną. No, trzeba było dostosować ją do potrzeb projektu i nauczania edukacji normalnie w szkole. Także jestem wdzięczny prezydentowi miasta Ostrołęki panu Januszowi Kotowskiemu oraz Stowarzyszeniu Przyjaciół Zespołu Szkół nr 5 oraz dzięki pieniądzom z budżetu szkoły udało się wspólnymi siłami tą pracownię za około 70 tysięcy doprowadzić do stanu. Oczywiście to nie jest jeszcze w tej chwili całość, no w najbliższym czasie, w ciągu miesiąca czasu będzie ta pracownia już kompletna.
To ciekawe przedsięwzięcie pod opieką pani dyrektor Magdaleny Kielewicz-Kaczyńskiej z Mazowieckiego Centrum Doskonalenia Nauczycieli. Gospodarzem uroczystości jest Zespół Szkół nr 5. Bardzo ciekawe przedsięwzięcie, które ma na celu wsparcie ostrołęckich talentów, uczniów, którzy mają szczególne potrzeby edukacyjne, uczniów najzdolniejszych, takich, którzy, można powiedzieć, nie tylko korzystają z tego, co proponuje szkoła, ale chcą jeszcze czegoś więcej. To ciekawe, że doczekaliśmy, można powiedzieć, czasów, kiedy edukacja przedstawia nowe propozycje. Nasi uczniowie w moim przekonaniu są naprawdę niezwykli, mają wiele talentów, ale oczywiście diamenty trzeba szlifować i ten projekt to umożliwia. Także obejmuje propozycje dla nauczycieli, przybędzie różnych ważnych zajęć w szkołach naszych ostrołęckich. Cieszę się z tego bardzo, bo czas młodości jest czasem wielkiego rozwoju, tylko trzeba przygotować młodzieży dobre propozycje.
Przy tej okazji mogliśmy też ucieszyć się nową, wyposażoną salą fizyczną w Zespole Szkół nr 5 imieniem Unii Europejskiej. Pan dyrektor Salis widać było, że bardzo jest zadowolony, jego nauczyciele, sala fizyczna to kolejny etap, można powiedzieć, doposażania szkół w Ostrołęce. Oczywiście samorząd wspomógł tę inicjatywę, ale trzeba też podkreślić rolę stowarzyszenia, które na stałe pomaga zespołowi szkół nr 5 i też innych, można powiedzieć, podmiotów, które pomagają w rozwoju. Jeszcze wiele mamy do zrobienia, w planach są kolejne specjalistyczne pracownie, ale ta sala, którą dzisiaj mogliśmy oglądać, to dobry przykład współdziałania różnych ludzi, którym zależy na rozwoju szkół ostrołęckich.
Bardzo się cieszę, że mazowieckie Centra Talentu i Kariery trafiły także do Ostrołęki. Prezydent Janusz Kotowski i Rada Miasta przeznaczyły na doposażenie placówki zespołu szkół nr 5 trochę grosza. Talentów w Ostrołęce mamy co niemiara, co było widać choćby tutaj na scenie w szkole, gdzie występowała młodzież naprawdę z wielkimi osiągnięciami. Mam nadzieję, że praca nad nimi już indywidualna przyniesie im dużo radości w życiu, a przede wszystkim jakiejś szokującej kariery. Na to naprawdę liczymy i będziemy trzymać za nich mocno kciuki.
W części artystycznej zaprezentowali swoje talenty uczniowie Zespołu Szkół nr 5 w Ostrołęce.
And she was a smile, please stay for a while now. Just take your time, wherever you go. 'Cause there you only be my dry and warm. You give me things that I adore. I'm the kind of staying dry and warm. You give me things that I adore. Style my toes, make my pick of my nose. When you kiss my nose, what feeling shows. 'Cause you make me smile, please stay for a while now. Just take your time, wherever you go.